Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepło te osoby, które lubią takie ciekawostki ze świata perfum, trochę takie branżowe, no można je nazwać nawet ciekawostkami okołoekonomicznymi. No cóż, ten cudowny świat perfum, który nas fascynuje, to tak naprawdę produkt wielkich koncernów. Wielkich koncernów, które są coraz bogatsze. Niedawno o tym mówiłam, że właściciel marki, czy właściwie giganta, który skupia właśnie marki perfumowe i odzieżowe, no to często oznacza to samo, choć nie zawsze, został właściciel tego giganta najbogatszym człowiekiem świata, zdetronizował Elona Muska. No i oto kolejna wiadomość, która się ukazała na portalu gazeta.pl. Otóż w marce Dior nastąpiły duże zmiany. Ciekawa jestem Waszych opinii. No, niedawno pan Bernard Arnault został bardzo znanym człowiekiem, właśnie za sprawą tego szczególnego wydarzenia, a teraz jego dzieci wychodzą na pierwszy plan. Córka, w tej chwili córka Bernarda Arnault, Delphine, została dyrektorem generalnym Diora, tak to się chyba nazywa. No, do tej pory oczywiście cały czas była aktywna w marce, ale przede wszystkim jako, i tutaj padną nazwy, nazwiska czy funkcje, których nie do końca, po prostu nie ogarniam. Była do tej pory wiceprezeską wykonawczą Louis Vuitton. I tato, no co ma powiedzieć, <laughs> rekomenduje i zachwala córkę pod przywództwem Delphine. Atrakcyjność produktów Louis Vuitton znacznie wzrosła, umożliwiając marce regularne ustanawianie kolejnych nowych rekordów sprzedaży. Jej przenikliwe spostrzeżenia i niezrównane doświadczenie będą decydującymi atutami w ciągłym rozwoju marki Christian Dior. No może jeszcze tylko dodam, że pozostałe dzieci, chyba w sumie to jest piątka, czy razem pan Arnault ma piątkę dzieci, też gdzieś tam piastują ważne funkcje. Na przykład 30-letni Alexandre Arnault jest odpowiedzialny za produkcję i komunikację w Tiffany. 28-letni Frédéric Arnault kieruje marketingiem i rozwojem produktów. Już Wam mówię, tak, nie. Dyrektorem generalnym Tag Heuer, a najmłodsze dziecko, 24-letnia Jeanne Arnault, kieruje marketingiem i rozwojem produktów w dziale zegarków Louis Vuitton. Z kolei najstarszy syn, 45-letni Antoine Arnault, w zeszłym miesiącu został powołany do prowadzenia spółki holdingowej, która kontroluje LVMH. Ale my zostańmy przy Diorze, bo tam się teraz dużo dzieje. No, Jesienią, tak, gdzieś pod koniec wakacji, przeszedł na emeryturę, myślę, że dość niespodziewanie dla siebie, François Demachy, utalentowany perfumiarz, który wprowadził, no, Sauvage Diora, to jest jego dziecko i to jest jego wielki, wielki sukces. Natomiast to, co było pozostałą spuścizną marki J'adore, Miss Dior, to tutaj moim zdaniem za dużo się działo, za dużo tam było tych flankerów, ale też trzeba przyznać, że jego, jak sądzę, koncepcja autorska, żeby postawić na naturalne składniki i właściwie wrócić niejako do korzeni, do tego, od czego Dior zaczynał, bo Dior fascynował się kwiatami, czyli gdzieś tam przede wszystkim odkupić chateau kojarzone z Diorem, zrobić tam plantację dookoła tego miejsca, no to było wielkie, ważne wydarzenie, ale teraz właśnie zastąpił go i Francis Kurkdijan zastąpił François Demachy, no to można powiedzieć, prawie niewiele się zmieniło, prawie to samo imię, zupełnie inna wizja, no wszyscy wyczekują produktów na miarę Poison, na miarę Dune, na miarę J'adore, na miarę Dolce Vita, no było tego trochę. I myślę, że François Demachy pracuje pod ogromną presją. To kilka miesięcy temu widać było, że wspierały go zaprzyjaźnione z nim media, bo udzielił obszernych wywiadów licznych i tam właśnie tłumaczył, że trzeba być asertywnym. Także myślę, że tam są takie wewnętrzne tarcia, przepychanki. Może jest jakaś potrzeba wprowadzenia czegoś specyficznego, trudniejszego, wyróżniającego się ze strony, powiedzmy, perfumiarza, a dom czy koncern może nie chce ryzykować. Nie wiem, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Jestem tego ciekawa. Myślę, że już w tym roku może się jakaś premiera perfumowa pokazać ciekawa. Ja tego wyglądam. I oczywiście nie zapominajmy przy tych wszystkich roszadach personalnych, rankingach sprzedażowych, rankingach najbogatszych ludzi, że tak naprawdę najważniejsze są perfumy, czyli właśnie perfumiarz, który wykreuje coś niezwykłego, ale jednocześnie wizjonerskiego, innowatorskiego, odpowiadającego naszym czasom. Bo perfumy powinny nas po prostu zawładnąć nami, zachwycić i po prostu uzależnić. Ale stworzenie takich perfum to są lata, to jest bardzo dużo pracy, bardzo wielu osób i to po prostu trwa, trwa i trwa. I stworzyć perfumy na miarę wspomnianych już perfum diorowskich, czy na przykład Angela, który był takim no po prostu zjawiskiem samym w sobie, kamieniem milowym perfumierstwa to za mało powiedziane. No to stworzenie takiego zjawiska, no to czasem jest to wypadkowa jakichś chyba wyższych mocy. No ale tu oby wszystko działało i oby te zmiany wyszły na dobre. Wszystkiego pachnącego, pa pa!